Jako postawa życiowa. Ja idę, żeby dokonać czegoś, żeby spróbować ruszyć tą zakłamaną sytuację. Myślę, że moi kontrkandydaci chcieliby tylko zmiany stołków, chcieliby się zamienić czy w radach nadzorczych, czy w spółkach. A ja chcę to przeciąć. No dlatego mam wszystkich przeciwko sobie. Tak, ale się nie boję. Nie boję się. Bo wiem, że mam wiedzę, bo wiem, że mam doświadczenie, że mam odwagę stanąć przeciwko, przeciwko nawet setce osób i przekonać ich do moich racji. Ale przede wszystkim mam siłę. Mam siłę wewnętrzną. Siłę wewnętrzną, która mnie prowadzi. Tak, przy pomocy tego na górze. Może. Może. Bo jestem osobą wierzącą. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. Chciałem obudzić Krakusów, żeby chociaż na tych wyborach niepolitycznych potrafili się zastanowić, czy dadzą się kupić przed pa- przez pana Gibałę bonem dla seniorów za tysiąc złotych. Jestem przedsiębiorcą. To ten, który jest przedsiębiorcą, przychodzi do przedsiębiorstwa i zaczyna od rozdawania pieniędzy, a może najpierw od zrobienia bilansu, pasywa, aktywa. Co ta firma, a w tym przypadku Kraków, reprezentuje? Jakie ma stan konta? Od tego się zaczyna, a nie od rozdawania pieniędzy. Rozdawanie pieniędzy to jest kupowanie wyborców. A ja mogę jedną rzecz obiecać. Ja na pewno nie będę kupował wyborców, obiecując gruszki na wierzbie. Ja mogę obiecać jedno. Pracę dla mieszkańców. Bo dla mnie fotel prezydenta to jest z jednej strony zaszczyt. Tak, oczywiście, ale to jest odpowiedzialność za tych, którzy na mnie głosowali i za tych, którzy na mnie nie głosowali. Ale również jest to służba. Służba dla drugiego człowieka. Rzecz, o której dzisiaj wszyscy zapomnieli, bo to przez gardło nie przechodzi. Będę kończył, bo tu e, goście nasi przychodzą, e, nie mogą po prostu wytrzymać. E, będą nas prowokować pewno, dopóki ta wojna będzie trwała, a życzyłbym sobie, żeby pokój był, a nie wojna, nie stojąc po żadnej stronie. Będą nas prowokować, będą nam dziękować za tą naszą, za tą, za tą naszą dobroć. Dziękuję.
Przyłożony do pnia topór, jak do gardła brzytwa. Poszły bici po zaściankach, będzie wielka bitwa. Jeden w rękę szable chwyta, drugi bierze topór. Poszły bici po zaściankach, stawić zbrojny opór. Wicher powiał wieści rozniósł i dlatego bitwa. Gdy korona w ogniu staje, podnosi się Litwa. Kiedy Litwa żarem płonie, ostrogami dzwoni, orzeł skrzydła rozpościera nad znakiem pogoni. Kiedy Litwa żarem płonie, ostrogami dzwoni, orzeł skrzydła rozpościera nad znakiem pogoni. Już w Ordenku nad Wilią stają polskie wojska, a na drugim brzegu rzeki armię zebrał Moskal. Pewnie zaraz zagrzmią działa i zabłysną szable. Jazda polska i litewska, zmiecie plemię diable. Pewnie zaraz zagrzmią działa i zabłysną szable. Jazda polska i litewska, zmiecie plemię diable. Poszło wojsko kruszyć mury, burzyć kazamaty. Przeszli rzekę, szarpią ciało moskiewskiego kata. Śmierć nad nimi się uwija, nie marnuje czasu. Musi zdążyć, zanim słońce skryje się za lasem. Zanim słońce zajdzie krwawo nad Polską i Litwą, poświęcimy naszą młodość lub wygramy bitwę. A po bitwie wieczność czeka lub rodzinny dom.
To jest wina pana Kmity.
I pójdziemy bić się znowu, gdy uderzy grom.
Były polskie symbole, polska flaga. A o co chodzi jeszcze? Chodzi o to, żeby nas prowokować, żebyśmy po prostu zrobili y, coś, y, za co by nas tutaj można będzie wywieźć na dołek, żeby nas w jakiś
On natchniony i młody był i nie policzyłby nikt.
też, tak.
On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt.
Ale pamiętajmy, że nasza flaga jest biało-czerwona. I nie myślmy sobie, że to Ukraińcy się tak zorganizowali. To jest zorganizowana grupa przestępcza, która płaci tym ludziom za to, żeby takie protesty tutaj organizowali.
Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym.
Tak nie może być.
Śpiewał, że czas, by runął mur.
Absolutnie. Powinni klęczeć na kolanach przed nami zawsze,
Oni śpiewali wraz z nim.
Tak. Domy, zbierali pieniądze. Tak, a na
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany połam pan, a mury runą, runą, runą i potrzemią cały świat.
płaci ilość oczywiście, ale na co oni zbierali? Oni zbierali pieniądze na lepszy sprzęt, na uzbrojenie dla Ukrainy. Im więcej uzbrojenia trafi na Ukrainę, im więcej będzie tam militarzy, tym więcej ludzi tam zginie i ta wojna będzie dłużej trwać.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany połam
Bo jak wiemy, ta wojna jest w interesie Ameryki. To nie jest wojna w interesie Tak naprawdę. To oni mają swoje tam holdingi, oni, Arabia Saudyjska, Francja, Niemcy, Holandia, Luksemburg. Luksemburg ma bardzo dużo również. Dlatego oni pilnują swoich biznesów, bo chcą nas uzależnić od ich jedzenia, zniszczyć korporacje wielkie.
Pamięć znali pieśń, sama melodia bez słów
Tak tam są tak zmechanizowane te gospodarstwa, są kombajny bezobsługowe, sypią na potęgę różnych nawozów, różnych chemikaliów.
niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i
Dlatego sprawdzajmy, co kupujemy w sklepach, kupujmy polski produkt, dbajmy o polskiego rolnika, bo niestety niszczy się to polskie rolnictwo, niemieckie rolnictwo, Niemcy wychodzą na ulicę, Francuzi wychodzą na ulicę, ale kto wychodzi?
Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poblask ich brzmiał. I ciąży łańcuch zwlekał świt. To wciąż śpiewał.
Wychodzą normalni ludzie. Niestety chcą...
Wyrwij murom zęby krak, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krak, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk. Ten z nami, ten przeciw nam, to sam ten nasz najgorszy wróg. Także był słuchał, patrzył na mury tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.
Bardzo dziękujemy Państwu za to, że jesteście tutaj z nami. My, li- my liczymy na prawdziwych Polaków, na prawdziwych krakowiaków. Adam Hareńczyk, kandydat na prezydenta miasta Krakowa, Komitet Wyborczy Wyborców Zjednoczeni dla Krakowa. My chcemy zadbać o dobro tego miejsca. Przypomnę tą sytuację, o której mówił przed chwilą Adam, właśnie o tym, że pan Gibała chce wyrzucić dorożkarzy z tego miasta. A czy nie lepiej by było zadbać o to, żeby te konie miały cień i na przykład posadzić tu jakieś drzewa? Zrobiono betonozę. My tutaj też stoimy czasem w upale, jeszcze dzisiaj cieszymy się z tego słońca, ale gdy mamy lato, gdy jest trzydzieści stopni, naprawdę w tym rynku nie ma się gdzie schronić. Dlatego my chcemy, żeby przywrócić dawny obraz tego miejsca. My chcemy, żeby tu posadzić drzewa, żeby konie miały się gdzie schronić, jak również my, zwykli ludzie, którzy tutaj przebywamy, bo chyba nigdzie tak nie jest, żeby wygołocić miasta y, i wszystkie drzewa powycinać. A jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o ten euroekoterroryzm. Tak to nazywam, bo taka jest prawda. Proszę Państwa, zabraniają nam tutaj y, stosować y, różnych działań, które zwiększają dwutlenek węgla w atmosferze. Nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę, że tego dwutlenku węgla jest około cztery setne procenta. cztery setne procenta. A pamiętajmy, że jeśli dwutlenek, gęstość dwutlenku węgla spadłaby w powietrzu do dwóch setnych procenta, to umiera cała flora.
<clears throat> Coś mi blokują, bo w ogóle nie idzie, patrz. Zablokowali, skurczybyki.
Przecież flora żyje dzięki temu dwutlenkowi węgla, a potem cała ta flora produkuje dla nas tlen. Popatrzcie, jak oni nam mydlą oczy, jak oni nas wykorzystują i manipulują nami. Nie ma na to naszej zgody, na żadne strefy czystego transportu, na wyrzucanie ludzi z miasta, na segregowanie ludzi na uboższych i bogatszych.
Za dużo poboru tu jest może, wiesz?
Tak nie może być. Dlatego pamiętajmy, zapamiętajmy sobie to nazwisko Adam Hareńczyk, a jeśli nie zapamiętamy nazwiska, bo może nie każdy ma pamięć do nazwisk, pamiętajmy Adam spod Adama Mickiewicza, bo to jest jeden, jedyny Adam, który kandyduje na prezydenta miasta Krakowa. Głosujmy mądrze, wybieramy, wybierajmy mądrze, dlatego że tu nie chodzi tylko o nas, nie chodzi o dziś i, i tu i teraz, chociaż to też jest ważne, też jest ważne, ale pamiętajmy o przyszłości naszej i naszych dzieci.
Naszej i naszych dzieci. My chodziliśmy tutaj na sesję Rady Miasta, informowaliśmy, mówiliśmy na podstawie konkretnych danych, sprawdzonych danych, czym grozi ta strefa czystego transportu, bo próbuje się nas w to wkręcić. Ale popatrzmy, popatrzmy na Niemcy. W Niemczech już w ośmiu landach rezygnują z tej strefy czystego transportu. A dlaczego? Dlatego, że nie przyniosła ona spodziewanego efektu. Wcale nie poprawiła jakości powietrza. Proszę Państwa, Londyn, miasto, które ma strefę czystego transportu, ma większe zanieczyszczenie powietrza niż nasz Kraków. Kolejne miasto, miasto rowerów, Amsterdam, też ma o wiele gorsze powietrze niż nasz Kraków. A co się działo w okresie tej pseudopandemii, kiedy wyłączono osiemdziesiąt procent ruchu samochodowego? Wtedy, proszę Państwa, było gorsze powietrze niż teraz. Dlatego nie dajmy się zwieść yy, słowom, które dążą do tego, żeby nam zamydlić oczy. Głosujmy na Adama Hareńczyka, Hareńczyka yy, z Komitetu Wyborczego Wyborców Zjednoczeni dla Krakowa. To prawdziwy kandydat, który zadba o dobro mieszkańców tego miasta, o dobro wszystkich grup społecznych. Na pewno pochyli się nad uboższymi, nad rencistami, nad emerytami, ale nie będzie obiecywał pieniędzy, nie będzie rozdawał tak jak inni, bo rozdają. Dlaczego? Dlatego, że chcą sobie kupić wasze głosy. Bo oni liczą na to, że emeryci, renciści już długo nie pożyją, dadzą tysiąc złotych, pieniądze się szybko skończą, inflacja szaleje, pozamykają nas tutaj w tych piętnastominutowych miastach. A o co chodzi z tymi miastami? Nie wszyscy oczywiście zdają sobie sprawę, bo oczywiście strefa czystego transportu to są przedbiegi właśnie do tych piętnastominutowych miast. Chcą podzielić miasto na strefy, w których chcą pozamykać ludzi, utrudnić przemieszczanie się między tymi strefami. Niby dla naszego dobra. Może założenie nie jest takie całkiem najgorsze, bo blisko do lekarza, blisko yy, do przedszkola, do szpitala, do szkoły, yy, ale, ale, ale za coś myśmy już tą rejonizację mieli, gdzie nas zmuszano, żeby iść do tego lekarza, a nie do innego. Ale przecież miejmy wolność wyboru, dlatego głosujmy na wolnościowego kandydata Adama Hareńczyka. Wolność wyboru dzięki Adamowi. Brawo, proszę Państwa, przywitajmy brawami naszego kandydata na prezydenta z Komitetu Wyborczego Wyborców. Zjednoczeni dla Krakowa i my, krakowianie, musimy się zjednoczyć dla naszego wspólnego dobra. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za, <laughs> bardzo dziękuję za, za te słowa miłe, ale nie dla miłych słów tutaj jestem. Jestem dla was. Jak mnie ktoś zapyta, co jest największym skarbem Krakowa, czy te zabytki, czy ta bazylika,